Witajcie w Audycjach Księżycowych. Dziś przeczytamy książeczkę o zarozumiałej łyżeczce, którą napisała Elżbieta Szeptyńska. Wydało tą książeczkę wydawnictwo Nasza Księgarnia 35 lat temu. Sami przyznacie, że trochę wody upłynęło od tego czasu. A zaczęło się tak. Do szuflady kuchennego kredensu, nie wiadomo jak i skąd, przywędrowała malutka srebrna łyżeczka. Przyjęto ją życzliwie, ale ona nie potrafiła z nikim żyć w przyjaźni. Podsuńcie się, nie dotykajcie mnie, porysujecie mi boczki. Piszczała cienko i przeraźliwie. Jestem cała srebrna, a nie taka zwyczajna jak wy. Jestem łyżeczką na specjalne okazję. Taka mała, a taka nieznośna, mruczał obrażony tłuczek do mięsa. Może nie jesteś zwyczajna, ale na pewno nie jesteś dobrze wychowana, odezwał się lejek. Nie wytrzymam i chyba ją trzepnę, zawołała trzepaczka do bicia piany. Ale łyżeczka nie słuchała nikogo, tylko ciągle mówiła innym same przykre rzeczy. To też wszyscy zamieszkujący szufladę odsunęli się od zarozumiałej łyżeczki i rozmawiali ze sobą tak cichutko, żeby nic nie mogła usłyszeć. A łyżeczka leżała sobie ważna i nadęta. Ale że nikt nie zwracał na nią uwagi, wkrótce zaczęła się nudzić. Spostrzegła leżący niedaleko mały nożyk do owoców i westchnęła. Ach, taka jestem samotna. Nikt ze mną nie rozmawia. Wcale się nie dziwię, odrzekł nożyk. Jesteś zupełnie inna niż... Nożyk nie zdążył dokończyć, bo łyżeczka znowu swoje. No pewnie, że jestem inna. Jestem przecież łyżeczką na specjalne okazje. Niepotrzebnie zadzierasz nosa, zniecierpliwił się nożyk. Bo wcale nie to miałem na myśli. Chciałem powiedzieć, że nie jesteś taka miła, jak wszystkie inne łyżki, które znam. To są jeszcze jakieś inne łyżki? Zdziwiła się łyżeczka. <laughs> Nożyk zachichotał. Mówisz, jakbyś przybyła z księżyca. Przecież pochodzisz z bardzo starej i szanowanej rodziny. I gdybym tylko był pewien, że nie narobisz mi wstydu, chętnie bym cię z nią poznał.
Łyżeczka była bardzo ciekawa, jaka jest jej rodzina. Obiecała więc, że nie zrobi niczego, co mogłoby komuś sprawić przykrość. I po chwili wędrowała z nożykiem do drewnianego pudełka z przegródkami, w którym drzemały jej starsze siostry, łyżki stołowe. Zachowujmy się cicho. One teraz odpoczywają, szepnął nożyk. Pracują ciężko przez cały dzień. Na własne uszy słyszę kilka razy dziennie. Poproszę łyżkę. Gdzie jest łyżka? Potrzebna mi łyżka. Myślę, że człowiek bardzo je sobie ceni. Łyżeczka uważnie przyjrzała się siostrom. Były to najzwyklejsze łyżki. Co prawda, dużo większe niż ona, ale przecież nie takie ładne. I już chciała pogardliwie prychnąć, kiedy zastanowiła się, co powiedział nożyk. Człowiek bardzo je sobie ceni. Dlaczego? Nie zdążyła jednak zapytać, bo nożyk wydostał się już po krawędzi szuflady na blat kredensu i trzeba było iść za nim. Wędrówka nie trwała długo. Wkrótce zatrzymali się przy ścianie, na której wisiały rzędem metalowe kapelusze na długich metalowych trzonkach. To są twoje ciotki, szepnął nożyk i ukłonił się elegancko, mówiąc głośno: dzień dobry. A witajcie, witajcie, co was do nas sprowadza? Zabrzęczały kapelusze. To jest nasz nowy gość szuflady, mała srebrna łyżeczka, która myślała, że jest jedną łyżką na całym świecie. Przedstawił łyżeczkę nożyk. Dzień dobry, bąknęła łyżeczka i dodała. Jestem łyżeczką na specjalne okazje. To tak jak my, ucieszyły się ciotki. Ja jestem łyżka wazowa, przedstawiła się pierwsza. A my jesteśmy łyżki cedzakowe, powiedziały druga i trzecia. Łyżeczka przyglądała im się przez chwilkę i zapominając o przyrzeczeniu danym nożykowi, zawołała głośno. Przecież wy jesteście nic nie warte. Jesteście po prostu dziurawe. <laughs> Ale łyżki cedzakowe nie pogniewały się wcale, tylko pobrzdękując kapeluszami odrzekły. I o to właśnie chodzi. Łyżeczka znów chciała zapytać, dlaczego? Ale nie zdążyła, bo nożyk pożegnał się pośpiesznie i musiała biec za nim.
Całe szczęście, że twoje mądre ciotki nie obrażają się o byle głupstwo, skarcił po drodze swoją towarzyszkę. I zatrzymali się pod drewnianą półeczką, w której tkwiły wystrugane z drewna łyżki. Jedne większe, inne mniejsze, a jedna całkiem ogromna. To są twoje babki i prababki, najstarsze z waszego rodu, wyjaśnił nożyk, po czym ukłonił się nisko i zawołał: <laughs> dzień dobry. Przyprowadziłem małą srebrną łyżeczkę, która pragnie poznać swoją rodzinę. Na te słowa wszystkie drewniane łyżki wychyliły się mocno z półki, żeby mała łyżeczka mogła im się przyjrzeć dokładnie, a i same chciały przy okazji zobaczyć niewielką krewniaczkę. Jesteś bardzo ładna, przemówiła grubym głosem największa z łyżek warząchew. A łyżeczka, nie bardzo wiedząc co powiedzieć, dygnęła i zawołała cieniutko. Jestem łyżeczką na specjalną okazję. Specjalną okazję? Ach, wiemy coś o tym. Wzruszyła się ogromna łyżka. To się zdarza, kiedy pani gospodyni smaży konfitury, albo powidła, albo kiedy gotuje kaszę, podjęła inna, albo kapuśniak. Westchnęły mniejsze warząchewki i wszystkie jakby zapomniały o łyżeczce. Chodźmy, nie przeszkadzajmy im marzyć, powiedział nożyk i pomógł łyżeczce przedostać się na parapet okienny. Łyżeczka spojrzała w okno i zatrzęsła się ze strachu. Tuż przed szybą przesunęły się ogromne stalowe zęby na długiej stalowej szyi, potem rozwarły się i zagarnęły kęsy ziemi. Potwór! Pisnęła łyżeczka i na oślep zeskoczyła z parapetu. Po chwili nożyk dreptał bezradnie przy niej. Stłukłam sobie boczek, jęknęła łyżeczka. Bardzo mi przykro, to moja wina, że nie powiedziałem ci wcześniej o tej pożytecznej maszynie, którą widziałaś. To nie potwór, to koparka. A ta część maszyny, która zębami nabiera ziemię, to jest twoja daleka krewna i nazywa się tak samo jak ty, łyżka. Kto mnie potrzebuje? Rozległ się czyjś głos ze skrzyneczki wsuniętej pod kuchenny taboret. Przepraszam za kłopot, ale mała srebrna łyżeczka spadła z parapetu i stłukła sobie boczek, powiedział nożyk. Wtedy coś smryk wyskoczyło ze skrzynki i dalej, że nacierać łyżeczce boki flanelową szmatką. Już dosyć, dosyć, dziękuję, wołała śmiejąc się łyżeczka, bo ją to bardzo łaskotało. Kiedy powiedziała dziękuję, Zrobiło się bardzo przyjemnie. A potem jeszcze okazało się, że to jej kuzynka, łyżka do butów, pośpieszyła z pomocą. Kiedy zaś nożyk i łyżeczka wrócili do szuflady, kredensu, przywitano ich radośnie, jak gdyby przedtem nic nie zaszło. A Tarka powiedziała przyjaźnie: martwiliśmy się o was, bo zniknęliście tak nagle. Cieszymy się, że jesteście cali i zdrowi. Ale niechby tylko ktoś spróbował wam dokuczyć, to ho, ho, już ja bym mu uszu natarła. Jesteście wszyscy bardzo mili, szepnęła łyżeczka i zarumieniła się po sam czubek nosa. Dlaczego? Tego pewnie domyślicie się sami. Kolorowych snów. Dobranoc.